Witam Państwa. Lepszy odczyt indeksu zaufania konsumentów według Conference Board dał wczoraj nadzieję na podtrzymanie tendencji polepszenia nastrojów na szerokim rynku, jak i utrzymania wzrostów na euro-dolarze. Jednak poziom oporu na 1,2955 w połączeniu z jastrzębią wypowiedzią szefa Fed z Filadelfii oraz doniesieniami z Hiszpanii, gdzie doszło do zamieszek w Madrycie, spowodowały, że kurs głównej pary walutowej zaczął cofać się w okolice wartości 1,29. Wsparcie to przytrzymało spadki, jednak dzisiaj wczesnym rankiem doszło do przełamania tej wartości i obecnie kurs głównej pary walutowej oscyluje w okolicach wartości 1,2870. Na krajowym rynku walutowym wczorajsze popołudnie przebiegało pod znakiem aprecjacji rodzimej waluty, jednak cofnięcie na głównej parze walutowej wyciągnęło ceny zagranicznych walut do nowych maksimów i poprzez to kurs pary USD-PLN powrócił w okolice oporu na 3,2250, natomiast para euro-PLN zameldowała się na poziomie 4,15. Do przeceny rodzimej waluty przyłożył się także szef NBP, który stwierdził, że polityka luzowania polityki pieniężnej nie będzie miała charakteru jednorazowego, więc trzeba się liczyć z całym cyklem obniżek stóp procentowych. Dziś o poranku ceny zagranicznych walut notują nieco niższe poziomy. Obecnie kurs pary USD-PLN oscyluje w okolicach wartości 3,2190, natomiast pary euro-PLN w okolicach wartości 4,1440. Na dziś zaplanowano tylko jedną istotną publikację makroekonomiczną. O godzinie 16 poznamy wynik sprzedaży nowych domów w Stanach Zjednoczonych. Analitycy spodziewają się odczytu na poziomie 380 tysięcy, czyli 8 tysięcy więcej niż w poprzednim okresie. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.